szesnastego października dwa tysiące czternastego roku to ważna data w historii rzeszowskiego powiatu. W tym dniu odbyła się bowiem uroczystość otwarcia nowo powstałego Parku Naukowo-Technologicznego Rzeszów-Dworzysko. O tej inwestycji mówiliśmy już kilkakrotnie. Przypomnijmy zatem, Park Rzeszów-Dworzysko jest kluczowym dla rozwoju całego regionu przedsięwzięciem inwestycyjnym.
Znakiem naszych czasów są szeroko pojęte innowacje, które zmieniają codzienne życie, czyniąc je prostszym i łatwiejszym. Nowoczesne technologie wpływają na kształt krajowej gospodarki i efektywność, są kołem zamachowym dla ekonomii postępu. Nasz kraj wykorzystuje dziś historyczną szansę, jakie są fundusze europejskie, i tworzy sprzyjające warunki dla rozwoju innowacji. Rzeszów, stolica Podkarpacia, jest jego najlepszym przykładem. To tu przecież funkcjonuje wiele firm z branży lotniczej, które mogą poszczycić się innowacyjnymi metodami wytwarzania. Dają one tym samym zielone światło do dalszego rozwoju przemysłu w tej części Polski. Jego budowa z pewnością nie przebiegałaby tak łatwo, gdyby nie potężne wsparcie z Unii Europejskiej. Dzięki programowi operacyjnemu Rozwój Polski Wschodniej możliwe było uzbrojenie terenów inwestycyjnych. W dużej mierze do powstania parku przyczyniły się także decyzje i pomoc sekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, a dziś marszałka województwa Władysława Ortyla. To właśnie on wspólnie z Grażyną Gęsicką, posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, zabiegały o ten projekt i dzięki ich staraniom oraz wsparciu został zakwalifikowany na listę indykatywną programu Rozwój Polski Wschodniej.
Na blisko sześćdziesięciohektarowym terenie powstają atrakcyjne, kompleksowo uzbrojone działki inwestycyjne. Park ma dogodne położenie komunikacyjne. W pobliżu usytuowane jest międzynarodowe lotnisko Rzeszów-Jasionka, niedaleko przebiega autostrada A cztery i droga ekspresowa S dziewiętnaście. Dworzysko sąsiaduje z magistralą kolejową E trzydzieści Niemcy-Polska-Ukraina. Powiat jest jedynym właścicielem tych działek, co ułatwia i przyspiesza proces sprzedaży. Autorzy projektu oczekują na decyzję Ministerstwa Gospodarki o włączeniu parku do Mieleckiej Strefy Ekonomicznej Europark, co zagwarantuje inwestorom znaczne ulgi podatkowe.
W tym miejscu na ręce pana prezesa Janusza Chudały chciałbym złożyć serdeczne podziękowania jako naszemu partnerowi Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego za przygotowanie kompleksowej dokumentacji projektowej wraz z wszystkimi pozwoleniami na budowę. Podziękowania te kieruję także dla obecnego zarządu, jak i zarządu poprzednich oraz dla całej kadry Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego zaangażowanej w przygotowanie naszego zadania. Dziękuję także panu Waldemarowi Pijarowi, koordynatorowi projektu oraz całemu zespołowi Biura Parku Naukowo-Technologicznego w powiecie rzeszowskim za profesjonalną realizację projektu, dzięki której możemy dzisiaj świętować oddanie do użytku pierwszego etapu Parku Naukowo-Technologicznego Dworzysko Rzeszów.
Pragnę podziękować wykonawcom konsorcjum firm Przedsiębiorstwo Robót Drogowych i Inżynieryjnych Krośnie wraz z rejonem budowy dróg z Krosna, które oddało zadanie na blisko trzy miesiące przed terminem, według zawartej umowy. Niektóre niezwykle rzadko mamy do czynienia z taką sytuacją. Chciałbym miejscu podkreślić, że ta budowa była jednak bardzo trudną realizacją inwestycji i wymagała bardzo dużego zaangażowania. Dziękuję bardzo serdecznie firmie Budmax z Czudca, będącej inwestorem nadzoru z ramienia powiatu rzeszowskiego, która bardzo sprawnie współdziałała z inwestorem oraz wykonawcą celem jak najlepszego wykonania zadania, co udało się w stu procentach. Dziękuję wszystkim obecnym tutaj, a także nieobecnym, którzy być może, których nie wymieniłem, jednakże w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, że dzisiaj oddajemy do dyspozycji firm tak wspaniały teren.
Każda działka posiada pełne uzbrojenie techniczne. Ich wycena zakończy się w tym kwartale, a przetarg na sprzedaż rozpocznie się w styczniu. Ze względu na atrakcyjność tego terenu kilka firm już dokonało rezerwacji. We wrześniu przyszłego roku będą gotowe kolejne tereny, blisko dwadzieścia pięć hektarów. Powstanie także farma ogniw fotowoltaicznych, która będzie produkować energię na potrzeby parku. To też przełoży się na niższe koszty jego funkcjonowania. Uroczystego poświęcenia obiektu dokonał biskup pomocniczy diecezji rzeszowskiej Edward Białogłowski. Nastąpiło również uroczyste przecięcie wstęgi. Inwestor szacuje, że na terenie dworzyska powstanie trzy tysiące nowych miejsc pracy.